O, świetnie, musi ktoś przyjść i zepsuć imprezę. To jeszcze będzie zamrażał. No zeszczelić. Gdzie to ma spust ta broń? Chyba nie ma. Dobra, teraz szybko. Ta Atton stanie nieruchomy i myśli, że go nie trafią, nie? No, ale nawalanka. Tak. Widzę, że jestem najcelniejszym członkiem mojej drużyny. No, oczywiście ktoś inny za nas zniszczył klasycznie robota. Okej, idź mi odzyskać miny. Robociku. Nie mam co gadać. Centralnie nie mam co gadać. Okej, myślę, że takie rozwiązanie będzie lepsze, bo nie będzie mi tak gra lagowała, nie? Ślicznie. No. Pięknie, wyłączyliśmy to coś z drzwi. Tą, nie wiem, trującą mgłę. Ewidentnie widać, że ktoś próbował nas tu uziemić. Nie?
Co to było? Zabrak coś tam. Aha. O, później będę zakładał te wszystkie nowe przedmioty, teraz mi się nie chce. I tu damy sobie od razu save'a. W razie co. Czyli uciekamy z Peragus. Sperak, no dobra, niech będzie. <laughs> To jest taki trik, bo po prostu później to wszystko, w co będziemy strzelać, będzie mogło wybuchać, ale nie spoileruję. Miałem tego nie robić, po prostu nim odlecimy, chcę wszystko tu zabrać. Bo później się nie da wrócić na Peragus. Enter. Oj, co się dzieje?
We're gonna need some time to fire up the engines. Let's give the laser turret a workout.
Coś tu się dzieje niedobrego. Zaraz się dowiem co. No oczywiście, no. Jest Crunchips, nie ma imprezy, nie? Zawsze musi się pojawić jakiś taki głupi człowiek, co to przyjdzie i chce zepsuć imprezkę. My tych ludzi mamy teraz za zadanie zastrzelić jak najwięcej. Są to elitarne oddziały Sithów, jak ktoś grał w pierwszą część, nie? Bardzo dziwne i podejrzane, że akurat tutaj one są, kiedy my chcemy odlecieć. To jest chyba taka jedyna część w grze, gdzie możemy sobie napierniczać z naszego działeczka. Tamtych paru unieruchomiliśmy. Śmierć niewiernym. Haha. A ty co, zacwany?
All right, let's get out of here.
O, masz tam kabumkę. Kreia, what's happened? Skąd się tu wzięłaś? Oczywiście, że musimy stąd uciekać. Ach. Aha, sorry, że nie nagrywam filmików, ale z tego co pamiętam, w tej grze się filmiki nie nagrywają. Te takie renderowane, a nie michimie. Dobra.
Us, we're dead. Somebody shut. I'm doing all. Now either they. Not with all these ass thing is, we clear.
Ach, miałem nie przewiać.
That'll take out the whole field, the colony, and maybe us. We might not even be able to jump to hyperspace in time.
Then we die here. Choose now.
Duuu.
Hold on! This is gonna get a little rocky. Well, now that we just killed a planet, maybe one of you can tell me what's going on. Because between assassin droids, a Sith Lord who sleeps with vibroblade, and being target practice for a Republic warship, I was better off on myself.
Atton, nic nie rozumiesz. To po prostu zwykły zbieg okoliczności.
The Republic warship was the Harbinger. It was seized on its way to Telos by the Sith. They sought you, Jedi. Yes, to aid in the recovery effort there. Many roads lead to Telos, including ours.
Not like we have much of a choice, the Peragus astrogation charts being what they are.
It is where we must go, and where the Harbinger was bound before our unfortunate encounter on Peragus.
Oj, interesujący dialog.
You were difficult to find, but coincidence was on our side. When we intercepted the Harbinger, it was crippled, drifting in. Unknown to me, however, the Sith were already on board. I do not know how the Ebon Hawk was able to make... Be silent. We're having a conversation.
<laughs> Tak, my tu konwersujemy.
Repaired this ship, my eye. Next thing you know, it's going to claim credit for saving our skins. If that little noisemaker says it repaired the ship once, then it can prove it by doing it again. Go on, get!
Whatever occurred on board the Harbinger had rendered you unconscious. True, but as one trained in the... Because you are the last of the Exile or not, the Sith believe you to be a Jedi Knight, and that is all that matters.
No właśnie, ale no to może do nich wrzasnę, że nie jestem rycerzem Jedi, to na pewno pomoże.
The Jedi Civil War destroyed the Jedi. By the war's end, barely 100 Jedi remained.
Tu się dowiaduję, co się działo w czasie pierwszej części i drugiej, no.
Many and many more were seduced by Revan's teachings. The Jedi Academy on Dantooine is nothing more than a crater that echoes with the ghosts of dead Jedi, and the Jedi Temple on Coruscant lies empty. The waters in the Room of a Thousand Fountains. Many Jedi blamed the teachings of the Jedi Masters for... Perhaps, but they are Jedi no longer.
<laughs>
If the... That is not an easy question.
Look, enough with the we already.
We cannot hope to triumph against them alone. To stop... You fought in the Mandalorian Wars, everything.
Oczywiście.
You are not listening to me. This is not like any field of battle you have ever fought in.
Cicho.
Think carefully on your choice. It carries with it. Like so many Jedi, you hear, but you do not listen. But we have spoken long enough. My wound pain.
<laughs>
Hey, don't stop your long, boring rants on my account. I was just...
Also in private, we will be mercifully free from the opinions of imbeciles and fools.
Look, not like I care or anything, but you might want to go check on our passenger.
Sama jesteś debilką i imbecylką.
I think she was barely keeping it together. I'm surprised she's able to stand with all that pain rolling off of her. Are you blind? I think she's just too proud to show. In case you had what you... Oh, don't give me
<laughs> Ach, zamilkłem. Jest, mam punkt jasnej strony. 1000 X-peków i w ogóle wpis do dziennika ekstra. To teraz ja rozwinę naszą postać i kończymy na dzisiaj. Przykro. Tak, więc to na pewno. To się może przydać, ale najbardziej się nam przyda to. Aktualnie oczywiście. Tutaj będzie się przydatne bardzo wielce mi to. O. Powers. No to heala bierzemy. Accept. Level up. Skills. Po raz kolejny perswazję i spostrzegawczość i to. I to. Feats.
Tym razem to. I zastój, o. Świetnie. Rozwinęliśmy naszego bohatera i leci save. Czyli Telos. To już będzie Telos niedługo. No. Żegnam się z wami, kruczek1567. Na razie.